Yy, witam na moim prywatnym serwerze Metin dwa. Zaczniemy od tego, że... No, zacznijmy od tego, że pójdziemy do handlarza zbrojami, gdzie ponoć miał być Zynek. G M. O, widać z daleka. Przybliżymy kamerę. Witaj. No to zaczynamy. O. Ja, ile rozpruwaczy. No to zaczynamy. Kurde. Coś niezbyt idzie tą bronią. Hmm, może coś poradzę. O, jo, są jakieś strumyki. No. Ty, jakie hity. No, to tutaj się szkatułka Reapera. Potem je otworzymy. Chyba że nie, to Zynek wszystkie zrobi. Po sto sześćdziesiąt tysięcy. No nawet. Nie jest źle. Szkatułki będziemy otwierać, tylko Zynek nie może ich podnosić. O, moja szkatułka. Szkatułka rozpruwacza. Hmm, <laughs> rozpruwacze coś nie za bardzo chcą mnie atakować, ale ja wręcz przeciwnie. Jest tu jeszcze jakaś moja szkatułka? Hmm, Zynek zajął się wszystkimi. No trudno, została nam jedna. Wszystkie są Zynka. No to dobra, teraz o, jest jeszcze jedna moja. Zobaczymy, co ciekawego u handlarza zbrojami. Hmm, no zbyt, no co tam? Instrukcje. No i tyle, dobra, idziemy dalej. Hmm, ponoć teraz do handlary miałem iść. No to leci. O, tu jeszcze jakaś pani jest. Zobaczymy co. Poczekamy. O. Zobaczymy co u niej. Hmm, potrzebuję expa. Exp. Exp za kasę. No nieźle. Otwieramy sklep, item shop. Tutaj dużo, dużo itemków z item shopa, takie jak na przykład bossy. Wezmę sobie, kupię każdego bossa. Tam widzimy, że y, Fragles, kolejny G M. No coś tam cuduje. Zobaczmy co, jak z tych, tych bossów. Przyzwałem sobie bossy. No, bossy jak bossy. Szybko się zabija. Też niezbyt chcą mnie atakować. Kiedyś były bardziej ruchliwe. O, dziewięć ogonów, cyk, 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 cyk i już. Dobra, idziemy do handlarki. Ty, metiny. Jo, ile metinów. Ciekawe, ile nam to zajmie. Fu, fu, fu. Ja, jeden, drugi. Na koniec naszych przygód ponoć miałem... Będziemy zabijać smoka, ale to smoka to już potem. Po odwiedzeniu dozorcy. U dozorcy mamy spotkać jakieś śmierci, tylko nie wiem jeszcze jakie. Coś tam słyszałem w planie na dzisiaj. trzydzieści tysięcy, no hity jak hity. Potem mogę pokazać w tym, jak się robi, żeby walić takie hity z, ty, z tych, ze strumyków.
Cyk, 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 cyk i po metinach. Cyk, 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 cyk. Po. No, zbyt dużo tutaj tych itemów na ziemi nie jest. No dobra, zostawmy to Fraglesowi i Zynkowi, idziemy dalej. Zynek idzie z nami. Spotnę się trochę. Kolejne metiny. Komuś się chyba nudzi. A to tak przy środek wezmę. Tu, tam, tu troszkę, tu, tu. Proszę bardzo i rozwalamy metiny. No widać, że jesteśmy pro gracze. Serwer BELENUS jest najlepszym serwerem Hamachi, jaki znam. Potem pokażę porty i takie tam różne śmieci. No znowu Metin, no nie za wygodne to jest. O, ktoś tam zniknął. Teraz musimy iść znaleźć G M A Zynka. Poszukamy. Pójdziemy koło rybaka pierw. Z daleka zobacz, czy jest koło rybaka. siedemdziesiąt tysięcy, nieźle. No koło rybaka nikogo nie widzę. Zobaczymy koło kapitana. Ponoć miały już być tam smoki. Huh. Siostra. <laughs> O, Zynek. Miał być u kapitana, ale jak go znalazłem tu. No dobrze. O, niebieska śmierć. Fuh. A, teraz śmierci przyszły. Po śmierciach będziemy szukać czerwonego smoka w całym M jeden. Ciekawe, czy nam się uda go znaleźć. Ja, ile jangów na ziemi. O, już kończymy rozwalać. Teraz z G M-em Fraglesem pójdziemy szukać Zynka. Fragles. No i z Cześkiem. Taki kolega. Widać, że pełno jangów. Fragles. Kurde, znowu mnie logo w tym samym momencie, ale to się nic nie dzieje. Wpisuję szybko pasy.
Połączenie trwa, wybieramy Ninja G M. Gildia No Name. O, jesteśmy. No to idziemy. Fragles. Do nogi. <laughs> Idziemy. Hmm, gdzie jest Zynek? Gdzież on? Fragles, nie, nie widziałeś Zynka? Ponoć stresuje smoki. Fajnie, stalka. Ładna stalka, Fragles. Nie <laughs> bawimy się stalkami. No dobra. Idę teraz sam szukać. Czesiek tam biega. O. Jaka bestia. Znalazł. Jest, w-, wytresował bestię. Ale tam tresował tyle. Ty. Chyba że tak. On lata. Wytresował bestię, a ja fiku miku i bestii nie ma. Niby żyje, a niby umarła. Zobaczymy jeszcze koło kapitana miał być ten dla mnie osobisty smok. Osobisty smok koło kapitana miał być. <laughs> Ale nie ma. No dobrze, to, to by było... <laughs> To by było na tyle. Serwer Belenus. Informacje podaję w opisie. Do widzenia.